Siemanko, tutaj Trevor i to jest pierwszy odcinek z nowej serii na moim kanale. To są arenki 1 na 1 i dzisiaj ze mną jest Szymek.
Dzień dobry. Siema.
I będziemy grali dwie mapki. Pierwsza na w ogóle te karabiny, a druga na kałachy. <laughs> No i weszło. <laughs> GG. Początek meczu GG.
No to jest dziwi. No cię zjechać.
Następny odcinek będzie z kimś innym ogólnie. Z Team Lipty.
Napiszcie z kim.
Grochu, Eber, Modrzew, Eryk i Repcak jeszcze są.
I Kuba Breza. Jest w Team Lipcie.
Jest?
No ktoś go zaprosił, nie wiem.
Powiedz, kto obserwuje. I obserwuje właśnie Repcak. Powiedziałem.
Jakie lagi.
No to są u ciebie tylko takie. Są takie tymczasowe.
Jakie ja mam...
Tymczasowe, to jest na chwilę.
Ja cię zjadę na tej chwili. 300. No wychodź.
Jezu.
Jak cię nie mogłem trafić. Jak ja nie mogłem. Jak ja nie mogłem.
Ile masz?
47. No nie.
66 miałem. Ja wolę kałacha niż M-kę.
Ja cię zjadę z mojej emki.
O dobra, ja zagram z M4A1. Z M-ki, z której nie potrafię grać.
To ja z niej zagram. Tak, nie potrafisz, na rozgrzewce mnie cisnąłeś w niej. Jo, jak mnie pocisnął. 6 KP.
Jestem cheater, jakby co?
Nie no, ja cię nie zabiję. Dlaczego ty nie ma fleszy, Trevor?
Jezus. Nie, ja nienawidzę tej M-ki. No, o, co zrobił? Ale głowę zasadził. Jak ty zasadziłeś mi tą głowę, no powiedz mi.
Nie wiem. No, widziałem twoją głowę, miałem 6 HP. Cicho się.
A ja ciebie też widziałem. To świadczy o tym, że ja tej M-ki nienawidzę. O,
Bo ja z tej emki nie potrafię grać, serio. Ja z niej nie potrafię grać.
o luju. Co robi?
Repcak nas ogląda.
Pan Asap.
Wygrywam z Trevorem. Nie przegram do zera.
Wow. Ty wygrasz ze mną.
Ja gram z M4 A4. Lepsza broń.
A ja gram z M4A4, dobra, niech ci będzie.
Nie, nie, bo ty mnie zjedziesz, bo ty z niej grasz.
Jak? Jak ja to zrobiłem?
Minus 0 HP.
No wiem.
Teraz cię rozwalę, nie?
Dobra, mam akacza.
Dobra, walka na kałachy, nie, chłopie?
Mhm, na pewno.
Dostaniesz tak w twarz.
A później... A dlaczego nie zaczęliśmy nożówką?
No bo ja nie pozwalam.
Chciał mnie zabić. Sfel. Jak jest? Jak nie? Zmieniłeś broń. Jak? Jaki headshot.
M4A1, Jezu, M4A4.
Mam czwórki chcesz? No to dawaj.
Ale M4A4.
Żartowałem. 4-1.
No dobra, M4A1.
4-1 S.
No dobra, niech ci będzie.
I tak zmienię potem pewnie, jak cię dobiję, to potem.
Tam u góry jest AWP, tylko że my z AWP po prostu nie gramy, bo następna mapa będzie na AWki. Ja wiem, że ty mnie widziałeś, nie?
Ja muszę dobrze wycelować z tej MK, bo ja ostatnio z niej kiepsko gram. Jaka bania, -0.
Weszło. <laughs> Mam M-kę Szymka. Ona mi doda skilla. No i mam teraz M4A4. Spoko.
Ja właśnie mam akacza, ja zawsze dostaję akacza. Tylko broń podstawa.
Kicked by console player ID. <laughs> I już nikt nas nie obserwuje.
Co ty tam piszesz? No i dobrze.
Oluju, ale lagi.
Ile masz HP?
14.
Jak?
Trevor. Mnie nie ogarniesz.
No wiem, ciebie nie idzie ogarnąć. Cicho, 3 rundy wygrałem, więc cicho bądź.
Ty. No i nawet prowadziłeś 3-2.
Ale Trevor liczył na to, że wygra ze mną 16-0.
Nie, nie liczyłem na to, ty tak mówiłeś.
Tak? Mhm. Widziałem cię. Jeszcze ci nie trafiłem, tak?
No.
Jak celownik był na głowie i ja ci strzeliłem ci w głowę, a ty nic nie dostałeś, serio? A, mam skurcze nogi.
A ja mam rozwalone nogi.
A które miejsce w ogóle miejsce?
Nie wiadomo.
Dobrze wam poszło?
Nie. <laughs> Gównianie.
Jo?
Tak.
Erik wygrał?
Nie.
A ja mam całe nogi zryte. Ale na serio.
Czemu? Ale czemuż to?
No, od tych turfów.
Ty w turfach biegałeś?
A... Jezu, nie w turfach, korków.
Kolce.
Jezu.
Jeszcze lepiej.
Aż tak korki.
Wow. Headshot. A ty kiknąłeś Repcaka, ja?
Nie, on sam wyszedł.
Nie oglądam. Myślałem, że ty, bo ty tam coś pisałeś.
A nie, go wywaliło, go wywaliło. Chyba. Tam pisało Kicked by console, tak go wywaliło.
Gdzie? Nie, nie zdążyłem ten zrobić uniku.
M4, A1, S jest fajny.
To zacznij znowu z niego grać.
Nie.
Bo grasz z M4A4, ja.
Tak.
Zrespiłeś się też na środku?
Tak.
Tak bez chowania teraz chodź. Wiedziałem, że masz akacza.
Si, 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 si.
Ja idę po awkę.
Nie ma awki. Nie można.
Wiem, niby to już. No następna będzie na awkę. I znowu cię zeskanuję.
Nie.
Trevor przez tę ścianę nie będzie przebiegał, ja?
Tak. Hashtag chore skany.
Fuck!
<laughs> Trafiłem?
2 HP. 2 HP mam. Żartowałem. Minus 34.
Dobra. Zmiana stron, panowie. I panie.
Przegrywam 11-4.
<laughs> Spoko. Spoczko. Dobra, zobaczymy, jak mi teraz pójdzie.
Kiepściutko. Makaczka. Ty jesteś większym zjebem.
What? Ale z tej strony C... O fuck.
Nie no, miałem 2 ammo.
Si, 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 si. Si, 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 si. Biorę M4 A I E D N S.
Razem 4-4.
Jezu, mój znajomy ma jeszcze Counter Strike'a, ale tego zwykłego, nie.
Ale jaki?
No Counter Strike Source.
Myślałem, że 1-6.
Ale jestem... <laughs> O Jezus. O Jezus.
Kalama.
Ale zlamiłem, nie? Tak szczerze.
Nic mi nie zabrałeś.
Wiem.
A ja z tej MK jeszcze nie potrafię grać. Humbak Izrael.
Ale weszło!
Trafiłeś na strzał.
Ale weszło! O, Trevor parkurowiec. Jest 13-5, widzowie.
Dlaczego ja się zawsze...
Za chwilę zaczniemy mapę na AWP.
A ten jak się będzie ładować, to też to nagrywasz czy nie?
Tak, bo mój program jest taki wspaniały, że na nim cięć nie idzie robić. Hashtag easy głowy. Gdzie jesteś? Jesteś na środku?
Nie wiem, sam. Może.
No to tak czy nie?
Jak?
Akurat coś czułem, że stamtąd wyjdziesz, nie?
No, drodzy widzowie, nie grajcie z nim.
Ewidentny wallhack. <laughs> Kto chce się zmierzyć, to proszę, proszę bardzo.
Nie grajcie z nim.
Nie wiem, gdzie byłeś. <laughs> Na koniec ładny skanik.
Jaki cheater.
Good job, man, good job. Okej, to teraz niestety zobaczycie to, jak ja go zapraszam. I wszystko, jak się będzie mapa ładowała. Bo mój program jest taki wspaniały, że nie robi cięć. Gramy I'm AWP 2016. Dołączasz?
OWP. Jo, już.
Okej. Najwyżej jak ktoś dołączy, to go kikniemy.
No właśnie.
Tak jak ostatnio to trzeba było.
Czyli ten sniper? Ten sniper?
Sprinter, a nie sniper.
Dobra, sprinter. Sprinter.
Tylko żebyś musiał szybko dojść, nie? W 20 sekundach, bo inaczej będzie runda dla mnie. I to jest chore.
To zagramy w 17 rund.
Jak 17, kurde.
Ale ona mi się nie... Tam, no bo wtedy jedna będzie taka, jak miałem ostatnio zjechać.
Ładuje się mapa.
Co ile wrzucasz takie 1 na 1?
Nie wiem.
Łapek.
Może co tydzień.
Ale łapek ile będzie musiało być?
A, dwie będą.
A, dobrze.
Będzie jakaś...
Co dwie łapki?
Nie, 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 nie.
Co dwie łapki. To oni wbiją w jeden dzień.
Co?
<laughs>
Bot kikaj. A nie.
Czekaj.
Tak, mój... Dobra, nie zdążyłeś dołączyć.
Co? 20 sekund minęło?
Spoko. Nie, to właśnie się szybko skończyło. I jak widzicie, drodzy widzowie, mam AWP Asimov.
Mi się ładuje.
Hashtag dzik.
Tak, on ją z Allegro kupił. Za 2 grosze.
To jasne.
Już jestem.
Dobra, ta pierwsza runda się nie liczy, jakby co.
Dobrze.
Czekaj. Spróbuję wpisać reset. Nie, restart. Restart. A nie idzie.
Kiosk czy coś.
Co?
Nie wiem, co to tam było, bo nie widziałem. Nowy ping. Jakby co, to nie cierpię grać. I w ogóle z niej nie umiem grać.
Teraz dopiero jest 1-0. To 2 się nie liczy.
Myślisz, że masz głupich wtedy widzów, że oni, jak im teraz powiedziałeś, to...
Nie.
Miał być Colt Zera. Nie wiedziałem, że tam wyjdziesz. Dostanę w dupę 16.
<laughs> Nie. Nie przesadzaj.
Tak.
Nie przesadzaj.
No chyba, że znowu cię zeskanuję. Jak wczoraj. Nie no, ten dołącza. On mi napisał, że dołącza.
No scope.
Sniper. Napisał, że ten, wiesz, ten sniper, czy jak on tam ma, że dołącza.
Ale to jest mapa 1 na 1, on nie dołączy.
No i dobrze. Przecież przycelować.
Private match. Czekaj. Match. Match. Nawet nie wiadomo, co to jest. O Jezus.
O, jak to nie weszło? Dostał. Dostałeś głowę?
Nie.
Czy nie?
Nic nie dostałem.
No, 16-0.
<laughs>
Znowu piknij.
Gets the no scope killed. Gets the no scope. Coldzera. Fuck. Coldzera. Yes. Yes. <laughs> Miałem szansę wygrać pierwszą rundę.
Ja zjebałem.
Zagram se z twojej awki. Zobaczymy, jak mi pójdzie.
A ja chcę z twojej. Ja chcę z twojej. Jaka lama z ciebie. <laughs> Ale headshot. Więc.
O, o, nie, ktoś dołącza, ktoś dołącza.
Easy play. Ty. No ten gość, ten gość. No nie wziąłem twojej awki.
A, dobra, repcak tylko, dobra. Na szczęście.
I tak drugi. Daj mi powiedz, że wygram tam 15 rund, to wygrasz 16. A wtedy jedną rundę musisz dograć, czy nie? Pierwsza runda się nie liczy. <laughs> Ale mam honorowego punkta.
O luju, ale weszło. Ale wszedło. Jak to by powiedział? Uff.
Jest.
Ja robiłem Coldzerę teraz, nie?
Jak skaczesz, to... A masz mówkę. Cicho się.
Dobra, zobaczymy, co zrobisz za zimówki.
Gówno. To co zawsze robię. Wiedziałem, że stamtąd to wyczułem.
Jezu.
Są dwa kroki.
Ale piękny jump.
Ja bym sobie kupił uspa, bym cię z uspa zjechał. Ja mam mapę 1 na 1 i ma uspy.
Ale ty jesteś w terro. Ja też. No scope. <laughs> Hashtag. Ktoś ma focha.
Dwóch teammate. Że mnie nie jedziesz do zera. Do jednego, do dwóch.
O Jezu. Jak skończysz nagrywać, to zagramy tą mapę, co gracie teraz. Ok.
Ale kto napisał?
Ok. A jak myślisz? Ten, kto nas obserwuje.
Repce.
Połowa. <laughs> Good half. Jak się czujesz po tych twoich udanych rundach?
Co?
Jak się czujesz po twoich rundach pięknych? W cudzym słowiu.
A dobrze. A dobrze. Patrz, jak ja teraz. Teraz 12-0 dla mnie.
<laughs> Ta jasne.
Ej, daj mi wygrać chociaż 10 rund.
<laughs> Dobra, gram no-scope'y tylko.
Dawaj tylko no-scope'y, ty tylko no-scope.
To będzie nagrane, że to są no-scope'y.
To ja sobie zobaczę na nagraniu.
<laughs> O luju. Uważaj na moje no-scope'y. O Jezus. Ja już odjechałem, nie? Ja już odjechałem za tą głowę.
Nie no, wiem, gdzie jesteś. Jak ty mnie skanujesz?
<laughs> Co zrobił?
Comeback Izrael.
Ta jasne.
Znaczy żartuję, on mnie i tak zjedzie, więc...
Na remis.
Tak, na remis. Noża nie można wyrzucić, a tam mój nóż leży na respie.
O Jezus.
Jaki zes!
Ale jestem kupną.
Dostałeś przez ścianę?
Fuck. No nie, nie ma mamu. Fuck. Obok ręki. Mecz Team Lipta versus Team Lipta.
Cicho tam. Ja muszę teraz wszystkie rundy ugrywać.
Co zrobił?
Nie przegram do zera.
Gdybyś ty widział ten mój strzał z awki, nie? Dobra.
Naprawdę jest 14-5. Naprawdę jest 14-5.
Teraz stąd no scope'y.
Nie, ja pamiętam, jak ty przycelowałeś wczoraj.
<laughs> Ale teraz nie. Teraz gram normalnie.
Ja sobie to zobaczę na nagraniu.
<laughs>
<laughs>
Nie mówiłem czegoś o skanowaniu czasem?
Nie, nie mówiłeś nic. Cicho tam. Do 10. rundy możesz już przestać no skopować.
Fuck! Ale zeszło.
Jak będę miał 10, możesz przestać no skopować, bo nie przegram wtedy do zera.
Dobra.
Nie wiem.
Tylko nie wiem, skąd wychylić. Się boję, że wychylisz z dołu albo z góry.
Jezus Maria.
Wiedziałem, że wychylisz. No skocz tu.
Fuck this shit. Tak! No scope.
Nie!
GG. <laughs> Dobra, pożegnaj się.
Na razie.
Na razie, cześć i piona!
Nie życzę już z nim grać.